Siemka, z tej strony wasza ulubiona youtuberka Valley i witam w filmie z moją uaktualnioną kolekcją pluszaków. I na pierwszy ogień leci Steve z Minecrafta. Zobaczcie, jaki słodki. Następny na odstrzał idzie Donkey Kong. Nasz ulubiony grzybogłowy chłoptaś Toad jest następny. Tutaj jest Pikachu duży. Następna jest Amy Rose. Następny jest Cyndaquil. Czy ja dobrze to wymawiam? Nieistotne. Amy, wstawaj. Następny jest Mario. Oh yeah, it's me, Mario. Woohoo! Następny jest Papa Smurf.
Witam wszystkich, moje drogie smerfy.
Następny jest różowy Yoshi. Mam też zielonego, ale niestety nie chce mi się go podnosić z kanapy. Następna jest Nightmare Moon. Następny jest Charizard. Następny jest Pikachu mały. Następny jest Raccoon Toad. Następny jest Sonic the Hedgehog. Catch me if you can.
Następny jest Szczerbatek. Następny jest mój gryf, którego dostałam w gimnazjum. I to chyba byłoby na tyle. Narka. A, i jeszcze jest zwykła forma księżniczki Luny. Narka! Ratujcie podziemia!